Czy konsolidacja u podnóża A T H może oznaczać, że Bitcoin wkrótce wybije nowe szczyty? Czy może zdanie sell in May and go away weźmie tutaj górę? Jesteś ciekaw odpowiedzi na te pytania? Zapraszam. Siema, witam w kolejnym odcinku Analizy Rynku Krypto, gdzie spotykamy się co tydzień po to, żeby przeanalizować Bitcoina, Ethereum, no i wybranego altcoina. Spotykamy się, no i jak wiesz, rzucamy okiem na wykresy z trzech perspektyw: technicznej, on-chain, no i naszych fantastycznych Fire Charts. To powoduje, że tak skondensowanej wiedzy analitycznej, jaką tutaj serwujemy, nie znajdziesz w sieci absolutnie nigdzie indziej. Doceniliście to, ponieważ licznik naszych subów przekroczył magiczną liczbę pięćdziesięciu tysięcy. Teraz celujemy w setkę i zrobiliśmy pięćdziesiąt tysięcy z Twoją pomocą i setkę również z Twoją pomocą zrobimy. Dlaczego? Ponieważ wiem, że pod poprzednim materiałem aż trzydzieści cztery procent osób, które oglądały ten film, poprzedni film, nie subskrybują tego kanału, więc to jest właściwy moment, aby to zmienić. Jeżeli lubisz analizę rynku krypto, jeżeli jesteś nią w ogóle w jakikolwiek sposób zainteresowany, zostaw koniecznie suba, zostaw łapkę w górę, dzwoneczek, aby przypominał Ci on, e, o kolejnych materiałach, no i komentarz, najlepiej konkursowy, ponieważ konkurs na koniec tego filmu. I pamiętaj, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. Po poradę zgłoś się do licencjonowanego doradcy albo po prostu wykonaj własny research, a do tego będę Cię bardzo serdecznie zachęcał. Także jeżeli jesteś gotów, kawka w dłoń, lecimy z analizą. jeden procent, już tylko tyle dzieli Bitcoina od osiągnięcia nowego A T H. Widzimy konsolidację, która postępuje tuż pod szczytami osiągniętymi jeszcze przed paroma miesiącami. No i przede wszystkim widzimy też, że ostatnia świeca, ta wczorajsza świeca wtorkowa, została zamknięta najwyżej w historii wszystkich świec dziennych na wykresie Bitcoina. Jest to bardzo dobry sygnał, oznacza to, że te siły sprzedaż-, sprzedażowe są teoretycznie przynajmniej, e, troszeczkę słabsze na tych poziomach, co może ewentualnie skutkować wybiciem ku górze. Sobie i Wam tego oczywiście życzę, ale jednocześnie, e, nakazuje mi wszystko zachować zdrowy rozsądek i spojrzeć na wskaźniki. I spojrzę przede wszystkim na dwa. Pierwszym z nich będzie oczywiście nasze klasyczne R S I. Odwołuję się do czegoś, o czym mówiliśmy w poprzednich materiałach. Już dwa tygodnie temu wspomniałem, że oczekuję, że w tych obszarach, których R S I, do których R S I tutaj doszło, do tak zwanej strefy nadmiernego wykupienia w tym wypadku, może dojść do utworzenia niedźwiedziej dywergencji, która może zwiastować nam lokalny szczyt. I uwaga, ta dywergencja właśnie, e, się tutaj pojawiła. Już ją zaznaczam na wskaźniku, będzie ona oznaczona tutaj taką żółtą linią i to samo zrobię na cenie. I już wyjaśniam, o co chodzi. Mowa tutaj o sytuacji, w której cena porusza się ku górze, natomiast wartość wskaźnika, wartość tej siły zakupowej spada. Dzieje się to właśnie na wysokości A T H. No, bardzo niebezpieczny moment, który sugeruje mi, że halo, halo, tutaj może dojść do tak zwanego podwójnego szczytu, a być może nawet potrójnego, jeżeli będziemy liczyć ten szczyt, który utworzony został jeszcze w grudniu zeszłego roku, późniejszy szczyt jeszcze raz został podbity w styczniu, No i teraz mamy bardzo podobną sytuację. Jest to bardzo uzasadnione, aby tutaj właśnie do takiego odbicia od tych wartości mogło dojść. No, widzę tutaj potencjał do rozrysowania bardzo ciekawych, e, formacji świecowych. Na tą chwilę jeszcze nie będę ich przytaczał, ponieważ danych jest na to za mało, ale potencjał już się rysuje. E, natomiast warto również spojrzeć na wolumen i wolumen również wysyła nam niepokojący sygnał. Widzimy tutaj u podnóża też, em, słupki wolumenowe. Widzimy, że dosyć wysokie wolumeny pojawiły się w kwietniu. Później podczas wybicia pojawiły się kolejne takie, em, klastry wolumenowe dosyć silne. Ich słupki już są troszeczkę niższe, e, tych wolumenów tutaj, natomiast, em, no, biorąc pod uwagę, że było to kilka dni z rzędu, naprawdę tych wolumenów było całkiem sporo. Natomiast im dalej w las, tym widzimy, że te wolumeny są niestety niższe. Co to może oznaczać? No, potwierdza no to to, co widzimy na, e, R S I, że siły zakupowe niestety słabną. E, Jeżeli jesteś zainteresowany, czym w ogóle jest wolumen i jak się do niego odnosić, zachęcam Cię do tego, abyś odwiedził Kanga University. E, Lekcja na temat wolumenów jest przypięta w, e, komentarzu, w zasadzie, mm, w opisie pod tym filmem. Zerknij sobie koniecznie i dowiedz się więcej na temat wolumenu. No, oprócz tego warto również zwrócić uwagę na inne wskaźniki. Jeszcze szybko rzucimy okiem na, e, M A C D. No i M A C D wysyła nam tutaj negatywny scenariusz, e, negatywny sygnał. Widzimy, że dochodzi tutaj do takiego niedźwiedziego przecięcia i być może skutkować to będzie nieco głębszymi spadkami. Em, Dokąd widziałbym postępującą korektę? No, takim dosyć uzasadnionym poziomem, który cały czas podtrzymuję, są okolice stu tysięcy dolarów. E, Wynika to chociażby z tego, że tutaj pewne knoty już docierały. Wynika to także z historii, że tutaj znajdowały się opory, więc to jest, e, bardzo logiczny punkt do tego, aby go przetestować od góry jako wsparcie. Ewentualnym drugim poziomem wsparcia może być w tym pa-, wypadku dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Warto jeszcze spojrzeć na inny wskaźnik. E, Mowa w tym wypadku o średnich kroczących, ale już nie bezpośrednio jako o wsparciu lub oporze, lub, e, a, a raczej w tym wypadku mówimy o potencjalnym byczym krzyżu, e, który może, e, dojść, e, właśnie tutaj pomiędzy pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, czyli tą naszą czerwoną linią, a zieloną linią, czyli dwustudniową średnią kroczącą. Ten byczy krzyż określany jest mianem Golden Crossa. W momencie, kiedy do niego dojdzie, a dojdzie do niego z pewnością, em, sprawdzimy, jak wyglądała dokładnie historia takich zdarzeń i jaki to dokładnie miało wpływ na rynek, ponieważ jest to wys-, wy-, wydarzenie bardzo medialne, o którym bardzo często, bardzo dużo w przestrzeni kryptowalutowej się mówi. Pewnie niejednokrotnie słyszałeś o zniesieniach Fibonacciego. Ja w swoich materiałach bardzo rzadko je stosuję. Dlaczego? Ponieważ w mojej ocenie zniesienia Fibonacciego mogą najwyżej potwierdzać pewne poziomy, które dotychczas obserwujemy, a nie determinować te, do których Bitcoin dojdzie. Ale są wyjątkowe sytuacje, kiedy warto zniesienia Fibonacciego zastosować. E, Jest to Fibo bazujące na trendzie, czyli troszeczkę inna forma Fibo, która mówi nam o tym w sy-, w sytuacji, kiedy Bitcoin wybija ponad szczyty, do jakich wartości może on dotrzeć. W momencie, kiedy Bitcoin pokona dotychczasowe A T H, E, liczę na to, że będziesz tutaj ze mną, ponieważ właśnie ten wskaźnik będzie przeze mnie przytaczany. Koniecznie bądź i zobacz, co będzie się działo. Wykres techniczny mówi nam, że Bitcoin napotyka opór i najpewniej się od niego odbije. Co ciekawe, Fire Charts dokładnie ten scenariusz nam potwierdzają. Spójrzmy na wykres. Niebieska linia to jest linia ceny Bitcoina, natomiast poprzeczne linie to są linie wolumenowe. Poniżej naszej niebieskiej linii są to wolumeny zakupowe, powyżej wolumeny sprzedażowe. Im jaśniejsza linia, tym tych wolumenów na danym poziomie cenowym jest więcej. Spójrzmy najpierw od dołu. Widzimy, że w obecnej sytuacji Bitcoin handluje w okolicach stu sześciu tysięcy dolarów i ma tutaj pewne wolumeny zakupowe, które właśnie nam się o, no tak, narastają i mają w obecnej sytuacji, przekraczają dziesięć milionów dolarów, więc jest tutaj pewne wsparcie. Pamiętajmy o tym, żebyśmy je traktowali proporcjonalnie, nieprecyzyjnie, ponieważ nie są to kompletne wolumeny, ale są to pewne proporcje, które na rynku występują. Poza tym warto zauważyć, że w przypadku głębszych tąpnięć już takie większe wsparcie pojawia się w okolicach stu dwóch tysięcy dolarów i tutaj również mamy dziesięć milionów dolarów w U S D T czekających na to, aby Bitcoina na tych wartościach zakupić. Kolejne wsparcia to są okolice setki, tutaj wolumeny narastają, już przekraczają jedenaście milionów, natomiast w okolicach dziewięćdziesięciu ośmiu i ośmiu tysięcy, tysięcy dolarów mamy tych wolumenów już ponad dwanaście tysięcy. Spójrzmy jednak na to, co dzieje się powyżej. Nawet zmienię interwał z tygodniowego na dobowy. I zauważmy, że przy okolicach stu ośmiu tysięcy dolarów pojawiają się już większe klastry sprzedażowe i tutaj mamy czternaście i pół ponad nawet milionów dolarów w Bitcoinie czekających na to, aby zrzucić go na rynek i im wyżej, tym tych wolumenów narasta. I bardzo ważny obszar to są okolice stu dziesięciu tysięcy dolarów. Tutaj wolumeny całkowite wynoszą aż siedemdziesiąt trzy miliony dolarów. I jeszcze raz zerkniemy na interwał tygodniowy. Zmniejszę skalowanie, aby Wam coś pokazać. Spójrzmy tylko i wyłącznie na tą linię. To jest linia, która znajduje się obecnie na stu dziesięciu tysiącach dolarów. Jeszcze przed tygodniem była ona całkiem ciemna i z dnia na dzień, z każdym kolejnym dniem staje się coraz jaśniejsza. Co to oznacza? Że zleceń sprzedażowych na poziomie stu dziesięciu tysięcy dolarów tylko i wyłącznie przybywa, staje się ich tam coraz więcej. Co to może oznaczać dla Bitcoina w szerszej perspektywie? Ano to, że nawet jeżeli Bitcoin w najbliższych dniach osiągnie nowe A T H, to będzie to najprawdopodobniej fałszywe wybicie, które będzie skutkowało zaciągnięciem płynności, e, zaciągnięciem tych zleceń sprzedażowych i zepchnięciem ceny niestety niżej. E, spójrzmy na C V D i zdefiniujmy, kto aktualnie jest zainteresowany rynkiem. Widzimy nasze kolorowe linie. Przypomnę, że pomarańczowa linia to są detaliści i oni aktualnie nie kupują. Co ciekawe, rynkiem sterują aktualnie wieloryby, czyli ta nasza brązowa linia, które cały czas zakupują, jak również purpurowa linia, które, która determinuje drugie co do wielkości portfele od stu do miliona dolarów posiadających w swoim balansie. No i zielona linia, należy dla kronik też to zaznaczyć, że są to portfele posiadające od tysiąca do dziesięciu tysięcy dolarów czekających na to, aby Bitcoina zakupić i one aktualnie zakupują. Pamiętajmy jednak, żebyśmy nie ulegali pewnemu złudzeniu. Pamiętajmy o tym, że wieloryby, czyli nasza brązowa linia, to są te portfele, które mogą na bardzo niskich ruchach cenowych zarobić nominalnie bardzo dużo, więc to, że one teraz kupują, wcale nie musi oznaczać, że przy podbiciu ceny o ten właśnie jeden procent nie zaczną oni sprzedawać. Ethereum postępuje zgodnie z nakreślonym przed tygodniem scenariuszem, czyli co dokładnie się dzieje? Spójrzmy na wykres. Widzimy, że Ethereum dotarło do tego naszego szarego boksa, czyli strefy oporu, która strefą oporu była już dawno temu, była także strefą wsparcia. Oczekiwaliśmy tego, że tutaj nastąpi odbicie cenowe, tym bardziej, że dokładnie w tych okolicach znajduje się dwustudniowa średnia krocząca, czyli nasza zielona linia. Wszystko to zlało się dodatkowo z R S I, które wysłało bardzo silny sygnał niedźwiedziej dywergencji, niedźwiedziej dywergencji, która w dodatku znajduje się właśnie w strefie nadmiernego wykupienia, tak zwanej strefie nadmiernego wykupienia, co mówi nam o tym, że te dywergencje, które tam się pojawiają, mają niezwykłą siłę i z reguły naprawdę bardzo ostro wpływają na cenę. Widzimy, że wskaźnik postępuje ku dołowi, natomiast szczyty wybić cenowych postępowały ku górze. Co w najbliższym czasie może stać się z Ethereum? No w mojej ocenie istnieje prawdopodobieństwo, że Ethereum jeszcze raz spróbuje podbicia do tych wartości, ale niestety nie spodziewam się tego, aby mogły one zostać przebite. Spodziewam się raczej tego, że Ethereum postąpi ku dołowi, ponieważ pamiętajmy o tym, że w ostatnim czasie, w zasadzie w ciągu jednego tygodnia wzrosło o pięćdziesiąt procent, więc bardzo dużo, więc zyski mogą być tutaj realizowane. Dokąd Ethereum może spaść? No widzę wyciągnięte knoty tych właśnie tutaj świec, które sięgają okolic dwa tysiące trzysta trzydzieści i bardzo logicznym staje się dla mnie to, aby Ethereum ponownie te poziomy przetestowało. Tym bardziej, że te poziomy pokrywają się tutaj z takim lokalnym szczytem, małym lokalnym wybiciem, może niezbyt istotnym z punktu widzenia technicznego, jednak warto mieć to na uwadze, że tutaj to odbicie już nastąpiło od tych obszarów. Jeżeli te obszary nie wytrzymają, no to dopiero w późniejszym czasie spodziewałbym się spadków do okolic dwa tysiące sto dolarów. Czy wydarzy się to w, w ciągu najbliższego tygodnia? Nie sądzę, aczkolwiek warto mieć taki scenariusz z tyłu głowy. Spójrzmy jeszcze na wolumeny, ponieważ wolumeny przed chwilą przytaczaliśmy na Bitcoinie, więc warto tutaj odnieść się do wolumenów w przypadku Ethereum. No i również widzimy, że są one postępujące ku dołowi, aczkolwiek te ostatnie były jeszcze dosyć silne. Te jeszcze przed tygodniem były dosyć silne, mocno wybijające, natomiast te tutaj kolejne już nie są tak silne. Widzimy, że tutaj było osiągane pewne wsparcie, a wolumen był stosunkowo wysoki, ale niższy od poprzedzającego, co może świadczyć o tym, że siły zakupowe na Ethereum tymczasowo przynajmniej lekko słabną. No a sytuacja na Fire Charts w przypadku Ethereum wygląda całkiem dynamicznie. Warto zaznaczyć, że w trakcie nagrywania tego materiału na poziomie dwa tysiące sześćset dolarów były pewne wolumeny sprzedażowe, które zniknęły. Jednocześnie pojawiły się delikatne spadki, w związku z czym skutkuje to tym, że najprawdopodobniej zaciągnięta została tutaj płynność i cena zepchnięta została ku dołowi. Ku dołowi, gdzie od poziomu w tym wypadku, sprawdźmy dokładnie, dwa tysiące pięćset dwadzieścia aż do poziomu dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pojawiają się wolumeny zakupowe. Oczywiście w tych wyższych wartościach jest ich więcej, w tych niższych już nieco mniej, ale widzimy, że byki chcą krótkoterminowo przynajmniej wypchnąć cenę Ethereum do góry. A kto jest bykiem? No warto spojrzeć na C V D i widzimy tutaj kopię sytuacji z wykresu Fire Charts na Bitcoinie, czyli brązowa linia, czyli wieloryby, największe portfele, purpurowa linia, czyli drugie co do wielkości portfele, no i zielona, zielona linia, czyli te, które, ta, która determinuje portfele o wielkości od tysiąca do dziesięciu tysięcy dolarów. Te portfele, kopiując Bitcoina, kupują także Ethereum. Czas na altcoina, a dziś będzie to Solana, czyli update po dwóch tygodniach. A tutaj trzeba przyznać, że Solana postępuje dokładnie jak w zegarku, czyli zgodnie z naszymi przewidywaniami. Mówiliśmy o tym, że Solana ma wszystko, aby wybić do dwustudniowej średniej kroczącej i to się właśnie wydarzyło. I tutaj na dwustudniowej średniej kroczącej nastąpiło takie delikatne wybicie, być może fałszywe, no i nastąpiło automatyczne odrzucenie. Odrzucenie tej wartości i spadki do okolic stu, poniżej nawet stu sześćdziesięciu tysięcy dolarów. To jest bardzo ważny obszar, ponieważ zaznaczyliśmy już dawno temu, że horyzontalnie na poziomie stu pięćdziesięciu siedmiu jest wsparcie. I uwaga, to wsparcie w mojej ocenie może zostać przetestowane po raz kolejny. Dlaczego? No bo mamy tutaj wyraźne odrzucenie, a poza tym na R S I widzimy, że dochodzimy tutaj do poziomu pięćdziesiąt. Poziom pięćdziesiąt byłby naturalnym wsparciem, jeżeli faktycznie do tego poziomu cena dojdzie, czy tam wskaźnik w zasadzie dojdzie, ale musi być to skorelowane z ruchem cenowym. Jeżeli jednocześnie sto pięćdziesiąt siedem dolarów zostanie osiągnięte, osiągnięte na wykresie cenowym i pięćdziesiąt na R S I, dla mnie będzie to jasny sygnał, żeby tutaj właśnie zakupić. Poza tym warto nadmienić, że mamy tutaj do czynienia z pewnym byczym krzyżem, do którego za chwilę dojdzie pomiędzy pięćdziesięciodniową średnią kroczącą a trzy-, a studniową średnio kroczącą. Nie jest on aż tak bardzo istotny, ale warto dla kronik mieć go na uwadze. Jeżeli chodzi o wolumeny, no to podobnie jak w przypadku pozostałych kryptowalut, czyli Bitcoina i Ethereum, są one opadające, czyli siły zakupowe w, w przypadku Solany aktualnie niestety nieco słabną. I jeszcze szybki rzut okiem na Fire Charts w przypadku Solany, szybki raport, czyli opory. Widzimy, że są bardzo wyraźnie rozrysowane na poziomie stu siedemdziesięciu dolarów, jak również stu osiemdziesięciu dolarów. Jeżeli szukać wsparć, no takie większe upatrujemy już w okolicy stu sześćdziesięciu, no czyli na tym poziomie, o którym przed chwilą rozmawialiśmy. Kto kupuje Solanę? No i znowu w grze są wieloryby, które sterują rynkiem, purpurowe portfele, czyli drugie co do wielkości i uwaga, tutaj pojawiają się detaliści, czyli nasza pomarańczowa linia, którzy również e, s-, e, Solanę przy obecnych wartościach cenowych zakupują. A jeżeli chciałbyś, żebym przeanalizował Twojego altcoina, pamiętaj, że jest to bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że zajrzysz na Kangę, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu, przejrzysz te kryptowaluty, które mamy i wybierzesz tą, która najbardziej Cię interesuje. Zamieść informację na jej temat w komentarzu pod tym filmem. Tylko pamiętaj o trzech podstawowych zasadach. Po pierwsze, musi być to krypto z Kangi, po drugie, nie może być to K N G i po trzecie, nie może być to żaden memecoin. Także wiesz, co robić, daj mi znać w komentarzu, którą krypto chcesz zobaczyć w kolejnym filmie. A zatem sell in May and go away? No niekoniecznie. Wydaje się, że Bitcoin w zasadzie znajdując się tuż poniżej A T H może w każdej chwili przebić, wybić nową wartość i może tak się stać, ale w mojej ocenie raczej krótkoterminowo.
Wskaźniki mówią nam o tym, że siły zakupowe słabną i tutaj pojawić się powinna korekta. Czy ona będzie głęboka? W mojej ocenie nie, ale konsolidacja w najbliższym czasie jest dużo bardziej prawdopodobna niż solidne wybicie. Czy będą duże wyprzedaże? Nie sądzę. To jest zbyt wysoka wartość cenowa w przypadku Bitcoina. Ona odbiega od standardów, jakie dotychczas widzieliśmy, żebyśmy mogli doświadczyć wysokich wyprzedaży. Dlatego o Bitcoina krótkoterminowo albo w zasadzie średnioterminowo jestem całkiem spokojny. Zresztą hasło Sell in May and go away odnosi się przede wszystkim do tego, jak zachowują się inwestorzy na rynku amerykańskim. A tutaj warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się na E T F-ach. I widzimy, że nasze słupki wolumenowe cały czas są wysokie. Są to bardzo pozytywne sygnały mówiące o tym, że zainteresowanie zakupami Bitcoina w tym wypadku jest bardzo wysokie. Nie są to słupki wyższe od tych, które miały miejsce jeszcze przed kilkoma tygodniami, jeszcze z końcem kwietnia, natomiast one są cały czas wysokie, skutkujące tym, że mogę, ja osobiście przynajmniej przypuszczać w tym wypadku, że inwestorzy kryptowalutowi w E T F-y przynajmniej kupują i będą czekać. Oni nie mają zamiaru w maju przynajmniej sprzedawać. Raport on-chain, czas start. Przygotowałem dziś dla Ciebie cztery metryki. Zaczynamy od ilości stablecoinów w cyrkulacji. No i widzimy nasz wykres. Pomarańczowa linia to, jak wiemy, to linia wskaźnika. Szara linia to linia ceny bitcoina. I widzimy, że od bardzo dawna w zasadzie ilości stablecoinów na rynku przybywa. A stablecoiny służą czemu? Zakupom. Więc jeżeli ich ilość na rynku narasta, ma to pozytywny wydźwięk w cenie, czy to bitcoina, czy pozostałych kryptowalut. Zwróćmy uwagę też na zachowanie portfeli z poszczególnymi balansami. Dziś wymienimy tylko dwa, czyli te, które posiadają tysiąc bitcoinów i więcej, jak również te, które posiadają dziesięć tysięcy bitcoinów i więcej. Te pierwsze zdefiniowane są już dawno przez nas jako te, które są w rękach bardzo często E T F-ów. I widzimy, że tutaj ilość bitcoina na tych portfelach wzrasta. Nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości, metryki nie kłamią. Pamiętajmy jednak o tym, że mamy tutaj też lokalne opory, więc mogą dojść do skutku pewne wyprzedaże. Co się dzieje na portfelach posiadających co najmniej dziesięć tysięcy bitcoinów i więcej? Zwróćmy uwagę, że jeszcze przed kilkoma tygodniami, prawdopodobnie dwoma dokładnie, jeżeli dobrze pamiętam, mówiliśmy o tym, że mieliśmy tutaj pewne podbicie do dziewięćdziesięciu trzech, dziewięćdziesięciu czterech portfeli. W późniejszym czasie ilość ich się uszczupliła do dziewięćdziesięciu jeden. Obecnie widzimy, że wracają do poziomu dziewięćdziesięciu trzech, więc no, wygląda to całkiem pozytywnie. Nie mamy tutaj postępujących wyprzedaży, a może mamy po prostu do czynienia z tak zwaną redystrybucją dużych portfeli na mniejsze portfele lub w drugą stronę. Mogą być po prostu bitcoiny przesyłane z jednych portfeli do drugich, co skutkuje tym, że postępują wzrosty zarówno po jednej stronie, jak i po drugiej, jak również na tych samych portfelach postępują czasowo pewne spadki. No i jeszcze ilość bitcoina na giełdach. Może tutaj nowych dołków nie wybijamy, ale warto zaznaczyć, że oscylujemy wokół dołków, które ustanowione zostały już dawno, dawno temu. Nie są to dołki historyczne, są to dołki lokalne. Spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Widzimy bardzo wyraźnie, że nie są to dołki historyczne, ale No, Bitcoina cały czas ubywa. Ten poziom w zasadzie, na którym Bitcoin aktualnie się znajduje, jego ilość na giełdach jest testowany od góry wielokrotnie i spodziewam się, że w najbliższym czasie może dojść do jego złamania. Czy musi to się wydarzyć w ciągu najbliższych kilku dni? Niekoniecznie, może to się wydarzyć w ciągu najbliższych kilku tygodni, ale cały czas tendencja jest bardzo wyraźna i jest ona przede wszystkim spadkowa. A co to oznacza? No, że jest przede wszystkim korzystna dla rynku. Czas na konkurs. Na początek jak zwykle zasady. Przedstaw swoją własną analizę jednej z kryptowalut, którą przytoczyłem w dzisiejszym materiale, więc może być to Bitcoin, Ethereum albo Solana. Przedstaw analizę z perspektywy technicznej, on-chain, Fire Chart, sentymentu, fundamentów, cokolwiek tylko zechcesz i pamiętaj, że zgadzać się ze mną absolutnie nie musisz. Autor tej analizy, która w mojej ocenie będzie najciekawszą, zgarnie ode mnie dwadzieścia K N G. A zwycięzcą za poprzedni tydzień jest Tomasz Y dziewięć E, który przeanalizował Bitcoina. Bardzo fajny komentarz. Proszę Cię teraz bardzo serdecznie o to, abyś zgłosił się do supportu po odbiór swojej wygranej. To tyle na dziś. Jeżeli Ci się podobało i jesteś tutaj pierwszy raz, zostaw koniecznie suba i zachęcam do tego, abyś wrócił po update. I oceń proszę ten odcinek w skali od jeden do stu jedenastu, przy czym jeden to słowo miałko, nie chcę tu więcej widzieć, sto jedenaście fantastycznie i chcę tego więcej. A jeżeli chcesz tego więcej, no to wiadomo, widzimy się w kolejną środę. Cześć!